Jest 5:40 i totalnie nie chce mi się wstawać. A jeszcze na dodatek nie mogłam spać w nocy, więc jestem mega zmęczona. Dobra, wstałam, zaczynam pakowanie, ale zimą to jest zawsze rano tak zimno, to jest straszne. Do Pelplina mieliśmy jeszcze kawałek drogi, więc wyjechaliśmy chwilkę po 6, żeby mieć zapas, ale utknęliśmy w korku. Gdy dojechaliśmy na miejsce, rozpoczęliśmy rozpakowywanie auta i budowanie scenografii. Tak wyglądała dzisiaj nasza sala. A tak wyglądają już prawie skończone dekoracje. To co? Chodźcie na dalsze zwiedzanie.
Tak wygląda garderoba.
Tu już przebrane w kostiumach, a dziewczyny jeszcze robią szybką rozgrzewkę przed wyjściem.
My już po spektaklu i lecimy teraz sprzątać scenę.
Windows!
Skończyłyśmy próbę.
Jesteśmy zdarte. Możemy iść dalej.
Mega! Ogólnie ja mam cały czas taki problem, że ja zapominam, że ja nagrywam tego vloga. I dosłownie przyjechaliśmy do Poznania o 15:40 jakoś. Jest 18:40 i ja od 3 godzin nic nie nagrałam, a rozpakowaliśmy całe auto i miałam próbę chóru do koncertu Pucciniego. I teraz skończyłyśmy próbę i lecę do domku. Także następna próba jest w środę. Postaram się Wam wtedy coś pokazać z tego, bo jak na razie to ja po prostu zapominam. Ja zapominam nagrywać. I to jest taki ogólny wniosek, jeśli chodzi o trudności z vlogowania, że po prostu ciężko jest o tym pamiętać. I w ogóle jestem dzisiaj ubrana jak totalny lump. Chyba pierwszy raz w życiu jestem na uczelni w dresach. I oprócz tego trzymam tu siatkę z klapkami. Mega. Chcę wrócić do domu. Zepsuty tramwaj.
Typowy Poznań. Całkowicie nieironicznie powiem Wam, że widzę taką sytuację chyba drugi raz w tym tygodniu.
Zjadam sobie właśnie taki późny obiadek.
W sumie to chyba bardziej obiad o kolację niż obiad, ale to taka pierwsza porządniejsza <laughs> rzecz, którą dzisiaj jem. I powiem Wam, że jestem naprawdę mega zmęczona i głodna.
Niestety dopiero przy montażu zauważyłam, że się z Wami nie pożegnałam tamtego dnia. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dziękuję w ogóle, że jesteście. Pod poprzednim filmikiem dostałam tyle miłych komentarzy od osób z Instagrama, że naprawdę zrobiło mi się tak ciepło na serduszku. I chciałam Wam po prostu wszystkim podziękować, że oglądacie moje filmiki. Dzięki za dziś i do następnego.